Fryderyk Chopin. Biografia. Fryderyk Chopin, czyli jeden z najsłynniejszych kompozytorów, pianistów w historii i to nie tylko Polski, ale też świata. Urodził się dwudziestego drugiego lutego albo też pierwszego marca tysiąc osiemset dziesiątego roku w Żelazowej Woli. Jako syn Mikołaja, który był Francuzem, i Tekli Justyny z domu Krzyżanowska. Pierwszy kontakt z grą na fortepianie miał w wieku czterech pięciu lat dzięki na matce, która zaczęła go powoli uczyć gry. A pierwsze takie profesjonalne lekcje zaczął pobierać w wieku sześciu lat. Na początku uczył go Wojciech Żywny, a następnie Wacław Wilhelm Würfel. W wieku siedmiu lat skomponował kilka prostych polonezów. W tysiąc osiemset siedemnastym roku wydał drukiem, po, wyszły drukiem pierwsze utro, utwory Chopina, Polonez G-moll. Pierwszy publiczny występ miał miejsce dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset osiemnastego roku, w wieku ośmiu lat, to warto podkreślić. W latach tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego do tysiąc osiemset dwudziestego szóstego uczył się w Liceum Warszawskim. W tym czasie w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku dał koncert dla cara Aleksandra Pierwszego. Po liceum w latach tysiąc osiemset dwudziestego szóstego do tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego studiował w Warszawskiej Szkole Głównej Muzyki. Po skończeniu studiów na krótko wyjechał do Wiednia, gdzie po dwóch występach został zauważony i naprawdę bardzo mocno doceniony. A już w tysiąc osiemset trzydziestym roku doszło do pierwszych wydań takich zagranicznych jego utworów w Austrii. piątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku to wyjechanie z Polski. Jak się okazało, na zawsze. W końcu trafia do Paryża, gdzie pierwszy koncert publiczny daje dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku. I tu trzeba zaznaczyć, że przez osiemnaście lat pobytu w Paryżu dał tylko dziewiętnaście koncertów publicznych, czyli bardzo mało. Bardzo szybko zdobył gigantyczną popularność, ale nie wykorzystał jej właśnie do dawania koncertów. Nie wiązało się to też z sukcesem finansowym, czegoś, co robili na przykład inni, o wiele, wiele mniej utalentowani pianiści i kompozytorzy, tylko zajął się nauczaniem, ale nauczał tych najsłynniejszych, najbogatszych chętnych. Dzięki temu ten poziom jego życia nie był aż taki zły. W tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku zaręczył się z Marią Wodzińską, ale zaręczyny zostały zerwane już rok później. Niestety, jako osoba dosyć chorowita, nie był zbyt pozytywnie traktowany przez swoich przyszłych, niedoszłych teściów. teściów. W tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku odrzuca też propozycję cara zostania jego pierwszym pianistą, przez co zamknął sobie drogę do powrotu do Polski. Pod koniec tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku poznaje George Sand i rozpoczyna z nią związek. Choć sama Sand wspominała, że przez te dziewięć lat ich związku żyła w celibacie i bardziej była matką Chopina Tak go traktowała niż jako partnerka. No ale zostawmy tę sprawę, nie wchodźmy ludziom do łóżek. To nie tego typu kanał. W początkowym etapie znajomości Chopin wyjechał nawet z nią na Majorkę, ale zaraz wrócili znowu do Paryża. I wtedy rozpoczynają się takie mocniejsze problemy zdrowotne, czyli najprawdopodobniej gruźlica. Chociaż teraz niektórzy twierdzą, że to była inna choroba. Chociaż powszechnie uważa się, że to jest gruźlica. Rozstanie z Sand miało miejsce w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku odbył podróż do Anglii i Szkocji, zorganizowaną przez swoją uczennicę Jane Stirling, która nawiasem mówiąc była w nim zakochana, chociaż Chopin wcale nie odwzajemniał tego uczucia. Ostatni koncert w Paryżu to szesnastego lutego tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. Niestety stan jego zdrowia stawał się coraz gorszy i w końcu siedemnastego października tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku Chopin umarł. Oczywiście to nie koncerty, tylko kompozycje były jego największymi dokonaniami. pięćdziesiąt siedem mazurków, dwadzieścia jeden nokturnów, takie liryczne miniatury, dwa cykle etiud, trzy sonaty, do tego polonezy, pieśni na głos i cała masa innych rzeczy. Pamiętajmy, że to właśnie jako kompozytor Chopin jest najbardziej znany. I oczywiście jako wirtuoz. Niestety stan jego zdrowia spowodował, że bardzo w młodym wieku umarł. Zawsze uważał się za Polaka, był wielkim patriotą, wspierającym tą naszą walkę o wolność, chociaż wspierał tą naszą walkę o wolność nie w znaczeniu wspierania walki fizycznej walki, tylko bardziej próby oswobodzenia, uwolnienia się Polaków inaczej, ponieważ uważał, że powstania i tego typu rzeczy niestety jesteśmy na to za słabi i nam w tej sytuacji się to nie uda. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby ten materiał, inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.